Tegoroczne Forum Liderów Banków Spółdzielczych ma nieco inny charakter niż wiele dotychczasowych. A to dlatego, że w ostatnich kilku kwartałach nastąpiły bardzo poważne zmiany regulacyjne i organizacyjne polskiej bankowości spółdzielczej. Ta bankowość, która jest stabilna i jest najbliżej klientów w społecznościach lokalnych, przechodzi przemiany organizacyjne, zbudowała instytucjonalny system ochrony zarówno Banku Polskiej Spółdzielczości, jak i grupy S G B. Ale to, co ważne, dzięki zbudowaniu tego systemu uzyskała nowe, dodatkowe możliwości świadczenia usług na rzecz swoich klientów. Podczas tego forum dyskutujemy o potrzebach zaawansowania nowych technologii w bankach spółdzielczych. One są zmodernizowane, ale trzeba przejść do kolejnego etapu bliższej współpracy banków i przeniesienia części kosztów, zmniejszenia części kosztów działalności poprzez zintegrowanie niektórych funkcji. Rozmawiamy o tym, jak mogą banki spółdzielcze uczestniczyć w realizacji programów rozwojowych zarówno ty-, tego rządowego, jak i programów rozwojowych poszczególnych województw. Rozmawiamy również o tym, jak bankowość spółdzielcza może odpowiadać najlepiej na potrzeby klientów indywidualnych. A pamiętajmy, że dzisiaj większość z nich posiada już telefony, posiada komputery i chce realizować swoje usługi płatniczo-rozliczeniowe w nowych technologiach. Rozmawiać będziemy i rozmawiamy o tym, jak bankowość spółdzielcza może przyjść z usługami z obszaru consumer finance dla klientów w społecznościach lokalnych. I wreszcie, jak bankowość spółdzielcza może być, bo jest, była zawsze, dobrym partnerem jednostek samorządu terytorialnego i tysięcy, wielu tysięcy małych i średnich firm. No i wreszcie to, co jest niezmiernie ważne, jak nadal bankowość spółdzielcza lokalnych instytucji finansowych może utrzymywać bardzo dobre relacje ze swoimi klientami, ze swoimi członkami. Pamiętajmy, że bankowość ma dzisiaj lokalna ponad milion członków i kilka milionów wiernych klientów. Ale ważne jest to, żeby rozwój bankowości spółdzielczej nadążał za potrzebami klientów, żeby ta bankowość spółdzielcza nadal była stabilna i żeby, tak jak do tej pory, stanowiła solidną, jak to często nazywam, rezerwę strategiczną naszego kraju. Bo w sytuacjach trudnych, czy klęsk powodzi, czy suszy, czy wymrożenia, zdarza się niestety to u nas od czasu do czasu. Ta bankowość przychodzi z pomocą tak szybko, jak to jest możliwe. O tym będziemy także, o tym współdziałaniu rozmawiać już w nieodległym czasie z Ministerstwem Rolnictwa i rządem w ramach Paktu dla Wsi.